Jeśli moje filmy pomogły Tobie i Twojemu kitku, wesprzyj mój kanał.
Cześć kociarze. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny od pozostałych do tej pory. Chciałam nagrać komentarz do poprzedniego odcinka dotyczącego pumy Nubii. Przeczytałam wszystkie wasze komentarze. Były jak zetknięcie dwóch kontynentów. Było to jak starcie serca i rozumu. A jak wiemy, prawda zawsze leży pośrodku. Chciałam podzielić się z Wami pewnymi refleksjami, do których doszłam po przeczytaniu tych komentarzy. Mam nadzieję, że okaże się to dla Was wartościowe. Zapraszam. Na początku stwierdzę, że cytując pewne komentarze, nie odnoszę się bezpośrednio do ich autorów. Całość postrzegam jedynie jako pewnego rodzaju zjawisko. Temat pumy jest tematem społecznym. Jak każdy temat społeczny jest kontrowersyjny i wielowarstwowy, co już podkreślaliśmy z Damianem w poprzednim odcinku. Zawsze staram się na wszelkiego rodzaju sprawy patrzeć z lotu ptaka, bo tylko kiedy nabieramy dystansu do pewnych spraw, tylko wtedy jesteśmy bliżej prawdy, kiedy widzimy sprawy z lotu ptaka. Czasem kierując się emocjami, a jest to bardzo emocjonujący temat, posuwamy się za daleko. Obrażamy innych, obrażamy również samych siebie takim zachowaniem. Czasem jednak w takich sprawach, zabierając głos, kierujemy się głównie rozumem. I w moim myśleniu, w moim mniemaniu również posuwamy się za daleko. Dlaczego tak uważam? Rozum każe wierzyć nam w definicje, w autorytety i specjalistów. Serce dostrzega emocje, krzywdę, przywiązanie. W idealnym świecie rozum spotyka się z sercem i wypracowują wspólną drogę. Jednak świat, w którym żyjemy, nie jest idealny. Niektórzy w komentarzach używali pojęcia, że wprowadzamy was w błąd. Pewnymi określeniami, to nie jest teraz ważne.
Po pierwsze, nikt nie może wprowadzić was w błąd. Dlaczego? Ponieważ to wy sami jesteście tylko w stanie wprowadzić siebie w błąd, zawierzając komuś innemu. Nie ufając swoim odczuciom, temu, co widzicie. Muszę przyznać, że w życiu zawsze wyznaję pewną zasadę. Staram się nie wierzyć żadnym autorytetom. A wszystkie autorytety, które spotykam w swoim życiu, traktuję jako wyłącznie inspirację. Wielokrotnie tworząc dla Was filmy, używam sformułowania, że mam nadzieję, że będzie to dla Was inspiracja do poszukiwania wiedzy samodzielnie. Nie używam tego zwrotu bezmyślnie, wręcz bardzo świadomie, ponieważ zależy mi zawsze na tym, abyście przeanalizowali zawartość moich filmów i wyrobili sobie własne zdanie na podstawie różnych zdań różnych ludzi. Wiara w autorytety i specjalistów prowadzi do braku samodzielnego myślenia. Niestety system oświaty, który mamy w tych czasach, wcale w samodzielnym myśleniu nam nie pomaga. I tutaj mogę Was zachęcić do przeczytania paru ciekawych lektur Igora Witkowskiego, między innymi Dlaczego ludzie nie chcą się rozwijać. Jest to podtytuł książki Instrukcja przebudzenia. Są to bardzo ciekawe pozycje, właśnie nawiązujące do braku samodzielnego myślenia w tych czasach, że jest to bardzo powszechny problem ludzkości. Zachęcam Was do tego, abyście szukali wiedzy, czytali różne artykuły, czytali różne definicje, jednak nigdy nie będę Was zachęcała do tego, aby zamknąć się w sztucznych ramach, jakie wyznacza Wam definicja. Ponieważ każda definicja to jest coś, na co kiedyś umówiliśmy się wszyscy. Definicje również stworzyli ludzie. Przestaliśmy być innowacyjni.
Z jednego względu. Przestaliśmy samodzielnie myśleć. Ufamy autorytetom, ufamy influencerom, ufamy temu, co słyszymy, nie przefiltrowując tego, co słyszymy, przez własny system wartości i postrzegania świata. Każdy z nas ma własny rozum, własne odczuwanie i ma prawo do własnych wniosków. Bo właśnie takie indywidualne wnioski są najbardziej innowacyjne. Jak inaczej mamy wymyślać nowe wynalazki? Na pewno nie w taki sposób, że zamkniemy się w obrębie jakichś definicji. Moja dywagacja o definicjach jest z powodu dyskusji pewnej, która nawiązała się pod filmikiem, a mianowicie tego, że użyłam zwrotu udomowiona puma, który w sensie naukowym nie istnieje, ponieważ udomowić można jedynie gatunek, a nie pojedyncze zwierzę. Osobiście jednak nie zgadzam się z tą definicją i mam do tego prawo, ponieważ definicje służą do tego, żeby je podważać. Proces powstawania definicji wygląda tak, że najpierw zauważamy zbiór jakichś cech, później je definiujemy umownie, a następnie powinniśmy je z równą determinacją podważyć, aby sprawdzić, czy dalej definicja ma sens. Kiedy będziemy ślepo cytować definicje i artykuły naukowe, nie sprawdzając ich w praktyce, to zamkniemy się znowu w sztywnych ramach i zamkniemy swoją kreatywność. A uważam, że jedynie kreatywność w tych czasach ma sens. W szkole każą nam się uczyć definicji. Później dostaniemy ocenę dobrą lub złą za poprawne odtworzenie tej definicji. Czy jednak na tym ma polegać nasza kreatywność? Czy na tym ma polegać nasze człowieczeństwo, nasza innowacyjność, że będziemy cytować regułki? Na pewno nie. Oczywiście zachęcam do tego, aby poznać te regułki. Ważne jest, aby poznać definicję, ponieważ jest to jakiś punkt odniesienia, ponieważ do tego mamy serce, mamy rozum, mamy zmysły, aby postrzegać świat i filtrować ten postrzegany świat dodatkowo przez nasze doświadczenia, przez eksperymentowanie, eksplorowanie świata. Teraz na koniec Zastanówcie się, ile razy w sytuacji towarzyskiej ktoś próbował zanegować wasze poglądy, odwołując się do definicji naukowych. Próbował zamknąć wam usta, wepchnąć was do szuflady niedouczonych, głupich. Ile razy poczuliście się zażenowani, bo ktoś przytoczył definicję, której nie znaliście, a wypowiadaliście swój pogląd przez pryzmat tego, co odczuwacie, tego, co wam podpowiada serce, tego, jak wy postrzegacie świat. Nie możemy pozwolić na to, aby żadne autorytety, żadni specjaliści, ani żadne definicje zamykały nasz światopogląd, zamykały nasze odczuwanie świata. I to nawet nie jest kwestia odwagi. To jest kwestia tego, kim jest człowiek. Kwestia człowieczeństwa. Ponieważ my, jako ludzie, nie jesteśmy tylko rozumem. Jesteśmy również tym, co odczuwamy i tym, co widzimy, tym, co słyszymy, tym, czego doświadczamy. Na tym kanale będę przytaczała Wam pewne artykuły naukowe, pewne fakty, pewne definicje, ale zachęcam Was, abyście je podważali, abyście szukali własnych dróg, własnej prawdy, abyście doświadczali, eksperymentowali, ponieważ tylko wtedy jesteśmy w stanie stworzyć coś nowego, coś innowacyjnego. I może się to pewnym grupom nie spodobać, ale jest to spójne ze mną, to jest mój kanał i będę go realizowała w sposób, który uważam za słuszny. Pomyślałam, że podzielę się z Wami tą refleksją, która mnie naszła po przeczytaniu właśnie wszystkich komentarzy dotyczących tego filmu, ponieważ uważam, że to jest ważne. Każdą regułę trzeba sprawdzić w praktyce, ponieważ nie każda reguła dotyczy każdego człowieka i każdego zwierzęcia. Na sam koniec chciałam powiedzieć, że w poprzednim filmie nie zmieniłabym ani słowa. Może oprócz tego, że owczarek był belgijski, a nie niemiecki, co musicie mi wybaczyć, ale ten film powstawał w dosyć dużym pośpiechu, ponieważ czas był w tym momencie istotny. Stąd to niedociągnięcie. Mam nadzieję, że informacja o owczarku belgijskim jednak nie zakłóciła głównej intencji tego filmu. I to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.